Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim gościem jest Barbara Michałowska, Biuro Komunikacji NSZZ Solidarność. Witaj, Basiu.
Witaj, dzień dobry.
Zanim przejdziemy do naszej rozmowy, tradycyjnie przypominam Państwu, że aby ten film w ogóle gdzieś tam na YouTubie trafił do kogokolwiek, bardzo przydatne są Państwa komentarze, wszelkie interakcje, lajkowanie tego filmu, podawanie linków dalej w mediach społecznościowych i tego typu rzeczy. A jeżeli ktoś z Państwa chciałby moją pracę wesprzeć, to tradycyjnie przypominam, że można to uczynić poprzez Suppi, BuyCoffe i Patronite'a. I po tym dzisiaj bardzo, bardzo ekspresowym wstępie przejdziemy do naszego tematu dnia. W czwartek, no ja nie ukrywam, wiedziałem o tym jako współpracownik tygodnika Solidarność wcześniej. Ważne wydarzenie, ogłoszenie współpracy i poparcia Solidarności dla Karola Nawrockiego. Powiedz mi, Basiu, jak to w ogóle wyglądało, jaki panował nastrój, bo wiesz, no, na zewnątrz ogłoszono, także to jest wielkie wydarzenie, moim zdaniem faktycznie jest to wydarzenie dosyć, dosyć istotne, chociaż przeciwnicy i Solidarności i Karola Nawrockiego próbują je trochę zlekceważyć jako coś oczywistego, ale jak to wyglądało, jaka jest atmosfera w związku?
No muszę ci powiedzieć, że atmosfera jest dosyć entuzjastyczna i rzeczywiście Karol Nawrocki to jest taki kandydat, który ma poparcie nie tylko jakby w Komisji Krajowej, ale w szerokich rzeszach, mam wrażenie, członków i sympatyków Solidarności. I rzeczywiście było tak w czwartek, że czuło się to na sali. Czuło się ten entuzjazm, tą bezwzględną akceptację dla podpisania tej umowy i czuło się, że to jest ten właśnie kandydat, którego Solidarność jakby popiera, tak? Rzeczywiście popiera. To znaczy mamy sytuację taką, że od 10 lat niespełna mamy jako prezydenta Andrzeja Dudę, który jak wiadomo był dwukrotnie jako kandydat popierany przez Solidarność i były też z nim podpisywane umowy programowe w 2015 i 2020 roku. No i jakby Solidarność przez lata czuła, że ma w Pałacu Prezydenckim takie oparcie i rzeczywiście wiele, wiele postulatów i wynikających z tych umów programowych i takich, które się rodziły później, były jakby wspólnie z prezydentem realizowane, tak? I dzięki prezydentowi i we współpracy. Natomiast wiadomo, że ten czas się kończy i te wybory były o tyle są trudne, no myślę, że dla wszystkich trudne, ale także dla Solidarności w tym sensie, że no jakby Solidarność chciała na kogoś postawić, tak? I tym kandydatem jest Karol Nawrocki i rzeczywiście w czwartek to bardzo wybrzmiało, że to jest ten kandydat, który mógłby pociągnąć i postulaty, i jakby taką wizję Polski, która jest bliska Solidarności.
Solidarność nie boi się wyzwań, nie boi się trudnych decyzji dla związku zawodowego, ale przede wszystkim dla Polaków. Dlatego chcemy pobudzić wśród Polaków ten entuzjazm, aby faktycznie głosowali na Karola Nawrockiego, bo on jest jedynym gwarantem, że te wszystkie postulaty, które zostały przez ostatnie 10 lat zrealizowane z prezydentem Andrzejem Dudą i rządem Zjednoczonej Prawicy, jeżeli przejmie stery prezydenckie w Pałacu Prezydenckim ktoś inny niż Karol Nawrocki, zostaną zniszczone.
No zresztą chyba, ja nie wiem, czy ktokolwiek z kandydatów innych w ogóle zabiegał o wsparcie Solidarności. Ty coś wiesz na ten temat?
Ja nic nie wiem na ten temat, ale też jakby <laughs> trudno, żeby... Znaczy wielu kandydatów jakby z góry już odpada, ponieważ Solidarność w statucie ma zapisany, znaczy zacznijmy od tego, Solidarność popiera kandydata na prezydenta, tak, i popiera trzeci raz kandydata na prezydenta, tak jak powiedziałam wcześniej, natomiast nie współpracuje z żadną partią polityczną i zresztą przewodniczący wielokrotnie mówił, że on jakby tego typu porozumień, jakiejś takiej współpracy formalnej z żadną partią polityczną nie będzie zawierał i nie zawiera rzeczywiście. Natomiast również w statucie Solidarności jest jasno zapisane, że mamy zakaz, że mamy jako związek zawodowy zakaz współpracy z, znaczy współpracować oczywiście współpracujemy z każdym rządem i tak dalej na takich zasadach, na jakich związek może współpracować, natomiast mamy zakaz popierania partii postkomunistycznych i partii liberalnych. I również oczywiście to nie mieści się w głowie związkowców, żeby popierać wywodzących się z tych partii kandydatów, tak, którzy przedstawiają program zbliżony do programu tych partii, tak? Więc z góry jakby wielu kandydatów, no nawet gdyby zabiegało o takie poparcie Solidarności, to nie uzyskałoby go, bo no właśnie ze względu na to, że na przykład światopoglądowo no bardzo są daleko od wartości, jakie wyznaje Solidarność.
Tak, no trudno byłoby sobie wyobrazić Rafała Trzaskowskiego na przykład w roli kandydata popieranego przez Solidarność, chociaż nie wiem, czy pamiętasz, że Rafał Trzaskowski planował coś pod hasłem Nowa Solidarność, ale skończyło się to na założeniu strony internetowej, o której on chyba sam zapomniał, bo to już można było zapisywać i potem nic z tym nie zrobił.
To nie jest tak, że tam Solidarność nie mogłaby poprzeć Trzaskowskiego czy kogokolwiek innego, ale no jeżeli Rafał Trzaskowski tam parę miesięcy temu zdejmuje krzyże z urzędów, no to jakby czy podejmuje jakieś inne ruchy, które no jakby jawnie są przeciwne temu, co związek propaguje, co związek jakby wyznaje, no to jakby no nie ma takiej możliwości chyba.
Karol Nawrocki jest kandydatem obywatelskim z poparcia czy Prawa Sprawiedliwości, w tym przypadku już NSZZ Solidarność. No kogo mamy wspierać? Pana Bonżura, który faktycznie jest z partii, która podnosiła wiek emerytalny, która chce ściągać krzyże z urzędów. No to jest prosto po prostu pytanie i prosta odpowiedź.
Pamiętam, że wiesz, ja niedawno pisałem do tygodnika Solidarność o Lewicy i Partii Razem i wtedy się trochę zdziwiłem, że tam w tych pierwszych deklaracjach Partii Razem było bardzo dużo nawiązań do Solidarności, ale z kolei Adrian Zandberg jest kandydatem tak niszowym w tej chwili, że to <laughs> nawet chyba byłoby bezprzedmiotowe. No z kolei Rafał Trzaskowski jest twarzą, chcąc nie chcąc, rządu, który jest bardzo antypracowniczy. Wiemy też o zakusach na Komisję Dialogu Społecznego chociażby, wiesz, i innych tego typu rzeczach. A powiedz mi, jakie, właśnie, bo, czyli Solidarność dopiero zaczęła, bo ja powiem, że wiesz, wcześniej się tym tak bardzo nie interesowałem, no wiadomo, że pewnie częściowo, bo było bliżej zawsze Solidarności do tych kandydatów, którzy byli, no, jak się mówiło, postsolidarnościowi, się do tego dziedzictwa przyznawali, ale formalnie to dopiero od Andrzeja Dudy się zaczęło poparcie związku, tak? Czy jeszcze było wcześniej?
Znaczy, Związek popierał wcześniej, popierał i Lecha Kaczyńskiego na przykład. Formalnie zawieranie umów programowych zaczęło się od Andrzeja Dudy. Czyli to są spisane konkretnie postulaty, z którymi wychodzi związek, a które zgadza się dany kandydat jakby dążyć do ich wprowadzenia w razie objęcia funkcji prezydenta. Czyli to była umowa w 2015 roku, w 2020 roku, no i teraz właśnie z Karolem Nawrockim podobno.
I powiedz mi, I powiedz mi, jak to w praktyce później się sprawdza? No bo w 2015 i 2020 udało się, został prezydent z poparciem Solidarności i jak to się przełożyło na, no powiedzmy już takie sprawy, że rzeczywiście istotne z punktu widzenia związku.
No to się bardzo przełożyło, bo w 2015 roku umowa programowa była podpisywana w takiej sytuacji, w której kilka lat wcześniej Donald Tusk przecież podwyższył wiek emerytalny wcześniej obniżony.
I tutaj to był jeden z punktów umowy programowej i rzeczywiście krótko później, 2 lata później bodajże, prezydent doprowadził wspólnie ze związkiem do tego, że ten wiek emerytalny został obniżony. To był właściwie jeden z pierwszych takich rzeczywiście punktów, które zostały wcielone, tak? Podobnie z ograniczeniem handlu w niedzielę. To też był nasz postulat i udało się w 2017 bodajże ustawa została podpisana, w 2018 to prawo, jak pamiętamy, weszło w życie i stopniowo to ograniczenie zaczęło obowiązywać. To oczywiście było szereg też postulatów, nie wiem jak to powiedzieć, znaczy jakby umowa to jedno, a realizacja pewnej wizji związku i postulatów, które się rodziły później, to drugie, bo no Andrzej Duda jest i był prezydentem w czasach, w których rodziły się <laughs> pewne niespodziewane sytuacje, jak pandemia na przykład, a ona miała przełożenie też na pewne przepisy i tutaj też było bardzo duże wsparcie prezydenta przy kolejnych tarczach antykryzysowych, to znaczy wprowadzenie takich rozwiązań, w których nie można było liberalizować prawa pracy bez konsultacji ze związkami zawodowymi. To było dla nas ważne i rzeczywiście tutaj też wsparcie powstało.
Wspomnieliśmy już o niedzielach handlowych. No, Karol Nawrocki jest wielkim zwolennikiem niedziel handlowych, więc tutaj mamy gwarancję, że jeżeli byłby w Pałacu Prezydenckim, no to nie doszłoby do jakiegoś przynajmniej ustawowego odebrania niedziel pracownikom. No powiedz mi, jakie są jeszcze punkty wspólne, programowe Solidarności Karola Nawrockiego?
No to jakby tutaj są dwa rodzaje punktów. Znaczy częściowo to są punkty, które mają na celu jakby zachowanie tych rozwiązań, które już zostały wprowadzone, tak? I nie jakby przed zakusami, no bo wielu polityków z opcji obecnie rządzącej mówiło właśnie na przykład o wolnych niedzielach, że tutaj potrzebne są jakieś zmiany, no my stoimy na stanowisku, że nie, więc tutaj punkty umowy programowej są w przypadku wolnych niedziel, w przypadku na przykład wieku emerytalnego, w przypadku w ogóle osiągnięć pracowniczych i związkowych, jak na przykład ochrona działaczy związkowych i w ogóle osób, których stosunek pracy podlega szczególnej ochronie. To jest deklaracja ze strony Karola Nawrockiego o zachowaniu jakby dotychczasowych rozwiązań, tak? Czyli w praktyce niedopuszczaniu do zmian w nich.
To jest też popieranie właśnie Rady Dialogu Społecznego, o której już wspomniałeś, tak? I tych działań, i promowanie jej, i promowanie efektownego dialogu społecznego, ale również są to deklaracje takie ze strony Karola Nawrockiego dotyczące na przykład polityki klimatycznej, które są zbieżne z nami, to znaczy deklaracja ograniczania negatywnego wpływu tak zwanego Zielonego Ładu i deklaracja dążenia do rozpisania referendum, czyli tego, co też od wielu miesięcy postuluje związek i my też przecież zbieramy podpisy pod wnioskiem o referendum. Poza tym to są takie postulaty, które mają na celu określić w ogóle wizję tej prezydentury, która jest zbieżna z wartościami związku, tak? To znaczy patriotyzm gospodarczy, to znaczy właśnie działanie w zgodzie z tradycyjnymi wartościami. Także to są tego typu punkty. Natomiast to jest lista, myślę, otwarta i to jest jakby początek współpracy, który być może, tak jak w przypadku Andrzeja Dudy, jeszcze będzie się w następnych latach, mam nadzieję, rozszerzał, jeżeli rzeczywiście tak będzie, że Karol Nawrocki zostanie prezydentem.
Tak, ja dodam, że to też pojawiły się w tych dyskusjach przy okazji udzielenia, ogłoszenia poparcia wątki bezpieczeństwa żywnościowego, na przykład azotów, umowy z Mercosur, a jeżeli chodzi o referendum, to warto przypomnieć, że nasz stan prawny jest taki, że prezydent ma możliwość rozpisania referendum, chociaż i tu widzę pewne niebezpieczeństwo, to jakoś tak dziwnie jest sformułowane, że prezydent ogłasza referendum, ale potrzebuje do tego pomocy Senatu, więc tutaj dalej miejmy nadzieję, że Senat się nie zdecyduje na po prostu odmówienie, bo to by było, no, byłby to wielki skandal, zwłaszcza w przypadku odmówienia nie tylko prezydentowi, ale też Solidarności przy okazji.
Tak, też. Tak. No, my jesteśmy w takim momencie, że jakby mamy zebrane już prawie tą liczbę, jakby, no, myślę, że w ciągu najbliższych miesięcy doprowadzimy do złożenia podpisów w Sejmie pod obywatelskim wnioskiem o rozpisanie referendum. No myślę, że takie wsparcie prezydenta jakby inną ścieżką też będzie pokazywało, że no rzeczywiście jest szeroka potrzeba, żeby takie referendum rozpisać, jakkolwiek by
Czyli to referendum, sam wniosek będzie stał na dwóch mocnych nogach, jeżeli będzie prezydent i z drugiej strony podpisy.
nie przeszło. Tak.
Powiedz mi, Wiesz, ja jak rozmawiam tutaj często, wiesz, i po prostu z osobami z internetu i z moimi kolegami komentatorami, no to jest ogólnie takie wrażenie, że kampania Karola Nawrockiego trochę się zatrzymała w miejscu. Co prawda to jest fajne miejsce, bo to jest miejsce, gdzie jest mnóstwo ludzi, sporo entuzjazmu i tak dalej, ale trochę brakuje nowych tematów. I ja mam taką nadzieję, że właśnie to wejście, ogłoszenie tej współpracy z Solidarnością pozwoli nadać jakiś nowy impuls tej kampanii, bo wchodzą nowe, istotne dla ludzi wątki.
No na pewno. Myślę, że ta kampania się też toczy swoim torem, bo Karol Nawrocki mówił w czwartek, że on no, ma na celu odwiedzenie wszystkich powiatów w Polsce i z tego, co mówił, dużą część rzeczywiście tych powiatów odwiedził. No i myśmy obserwowali wszyscy tą atmosferę, która panowała w sali BHP i rzeczywiście widać, że to jest kandydat taki, który jest blisko ludzi, że ci ludzie go po prostu uwielbiają, nie? To jest fajne, przychodzą, robią sobie z nim zdjęcia, rozmawiają na szereg tematów różnych, znaczy te tematy, które oficjalnie były poruszane na sali BHP, to jest jedno, a ludzie po prostu się ze swoimi problemami też do niego zgłaszają przed uroczystością, po, no kiedy tam tylko jest dostępny. Także to jest fajne, ale rzeczywiście w takiej sferze merytorycznej myślę, że to może być nowy impuls, to znaczy Karol Nawrocki oczywiście o niektórych z tych rzeczy, które są ujęte w umowie programowej, już mówił wcześniej i też chyba zapowiedział też ogłoszenie swojego programu oficjalnie w najbliższym czasie, ale no myślę, że to jest taki mocny kręgosłup ta umowa programowa. Znaczy jak się weźmie punkty z tej umowy programowej, to to jest taki mocny kręgosłup, z którym merytoryczny, z którym on wychodzi. Znaczy to jakby to jest ta siła też Karola Nawrockiego, że on nie jest w wojenkach politycznych, jakby nie odnosi się do tego, co myśmy zrobili, co oni zrobili i tak dalej, i tak dalej. On ma mocny program, z którym idzie, nie? I nikt mu jakby nie zarzuci, że on no tak jak, nie wiem, w przypadku Donalda Tuska, który mówi w kampanii wyborczej jedno, później, prawda, jeżeli chodzi o politykę pracowniczą przynajmniej, mówi jedno, później się okazuje, że jest drugie, albo pamiętamy, że za poprzednich rządów jakby jego działania szły w przeciwnym kierunku, no i teraz jakby wtedy ta wiarygodność jest, no powiedzmy sobie szczerze, nadszarpnięta, a przekładając na wybory prezydenckie jest nadszarpnięta też Rafała Trzaskowskiego, bo jakby no takie dziwne działania są podejmowane, no to Karol Nawrocki nie, on ma czystą kartę, on ma poparcie Solidarności, ja myślę, że to jest taki mocny mandat, który może go doprowadzić do zwycięstwa w tych wyborach.
A powiedz mi, jak w praktyce taka współpraca kampanijna wygląda? Czy to jest też jakieś poza takim ogłoszeniem, to jeszcze później to się przekłada na jakieś działania wspólne? Czy na przykład, nie wiem, czy jest możliwe, że Karol Nawrocki się pojawi podczas jakiejś manifestacji Solidarności chociażby?
Wiesz co, ja myślę, że to jest oczywiście możliwe i Karol Nawrocki też się często pojawiał wcześniej przed kampanią i już w trakcie na różnych wydarzeniach związkowych. Myślę, że jest taka szansa, że się będzie pojawiał dalej. To wynika z kampanii wyborczej, ale nie tylko. I to też trzeba podkreślić, że to nie jest tak, że współpraca Karola Nawrockiego z Solidarnością zaczęła się teraz w czwartek w sali BHP, bo to jest człowiek Solidarności bardzo dobrze znany jako prezes IPN-u i z wcześniejszych działań i jakby tutaj współpraca jest wieloletnia, współpraca z Solidarnością, znajomość w ogóle też bezpośrednio z Piotrem Dudą i jakby to jest w jakimś sensie nasz człowiek, bo jest przez nas sprawdzony, tak? Może nie politycznie, bo on w politykę dopiero wszedł, ale w różnych działaniach, które są bliskie naszemu sercu i też wielokrotnie się pojawiał na różnych imprezach, na różnych wydarzeniach Solidarności. Myślę, że będzie po prostu dalej to robił, niezależnie od tego, w którym miejscu stoi, czy będzie stał.
Ja rzeczywiście od samego początku, gdy stanąłem do walki o prezydenturę Rzeczpospolitej, czuję ciężar odpowiedzialności za obywateli, teraz państwa polskiego, teraz czuję także ciężar, ale też wielkie wsparcie i skrzydła, które dostaję od Solidarności. Nasze programy się spotykają, mamy wiele punktów, które łączą kandydata obywatelskiego i Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność, więc to wsparcie jest dla mnie bardzo ważne.
A powiedz mi, jak myślisz, czy w przypadku, no my życzymy oczywiście Karolowi Nawrockiemu, żeby wygrał, też no, włączenie się Solidarności też może być istotne, no bo związek plus na przykład, nie wiem, rodziny związkowców, to już jest masa potężna, to jest, podejrzewam, ponad milion potencjalnych głosów. A wbrew temu, coś
Zdecydowanie, tak, to idzie w miliony. Członkowie, sympatycy i rodziny to jest siła, która myślę, że może w ogóle przeważyć w niektórych sytuacjach wybory.
tak, ja też, wiesz, no ja spotkałem się z takimi głosami lekceważącymi, że przecież tak wszyscy by głosowali tutaj na Nawrockiego, ale to nie jest prawda, bo też są takie badania, z których wychodzi, że Karol Nawrocki wciąż nie jest do końca rozpoznawany przez dużą część potencjalnego elektoratu, więc takie wydarzenie jak to czwartkowe, no na pewno pomaga w tym, żeby on był przez elektorat poznany, zapamiętany i finalnie wybrany. A ja się też zastanawiam, bo od tego jakby po to był ten mój wstęp, że czy jeżeli czego sobie nie życzymy, ale Karol Nawrocki prezydentem nie zostanie, To czy myślisz, że ta współpraca będzie mogła być jakoś dalej nawiązana teraz, kontynuowana, wykorzystana jakoś, nie wiem, przez Solidarność?
Wiesz to, no, ja myślę, że zdecydowanie ta współpraca nie ulegnie zawieszeniu, bo to tak jak mówię, no to nie jest współpraca tylko kampanijna, to jest współpraca jakby sformalizowana teraz i o charakterze powiedzmy politycznym, tak, ze względu na rolę Karola Nawrockiego, ale wcześniej też współpracowaliśmy z nim i nie wyobrażam sobie jakby sytuacji, żeby Solidarność nie współpracowała z nim dalej. Natomiast dużo tutaj zależy od tego, jakby w którym miejscu będzie Karol Nawrocki, tak? Bo jeżeli będzie nadal prezesem IPN-u, no to oczywiście ta współpraca oczywiście będzie dalej biegła. Teraz mamy 45-lecie powstania w tym roku NSZZ Solidarność. Ja wiem, że tam no, też IPN oczywiście mocno nas wspiera w tym. Także myślę, że ta współpraca będzie kontynuowana, natomiast nie znając wyników wyborów, nie bardzo można, myślę, że nikt nie jest w stanie powiedzieć, w którym kierunku ona pójdzie.
Na końcu chciałem odejść od tematyki stricte kampanijnej, chociaż w czasie kampanii każde wydarzenie w jakimś stopniu jest związane z polityką. Niedawno Donald Tusk ogłosił szumnie współpracę z Rafałem Brzoską, który jest szefem InPostu w sprawie deregulacji rozwiązań dotyczących przedsiębiorców, a tymczasem InPost jest firmą konkurencyjną wobec Poczty Polskiej, która przeżywa potężny kryzys i jednym z aspektów tego kryzysu jest protest związkowców, który od kilku dni trwa w siedzibie Poczty. Czy możesz powiedzieć w kilku zdaniach, po pierwsze, jakie są przyczyny tego protestu i jak on w tej chwili przebiega?
Tak, no Poczta Polska boryka się z ogromnymi problemami i z widmem zwolnień grupowych, to znaczy na początku zarząd zapowiadał, że to będzie 9300 około pracowników, ostatnio mówił, że 8500 do zwolnienia, no to jest skala zwolnień grupowych, jakich szczerze mówiąc ja nie pamiętam z ostatnich lat, to znaczy w zeszłym roku śledził związek bacznie zwolnienia w PKP Cargo i to było niecałe 4000 osób. To już były ogromne zwolnienia grupowe w poczcie, jeżeli zostanie zwolnionych 8,5 tysiąca osób, no to to jest skala w ogóle gigantyczna. No i teraz tak, no Związek i Solidarność, ale też inne związki działające w poczcie no, domagają się po pierwsze jasnego uzasadnienia potrzeby zwolnienia aż tylu osób, po drugie negocjacji, rzetelnych negocjacji z zarządem, po trzecie mają jeszcze spór zbiorowy dotyczący, znaczy są w sporze zbiorowym, ale jeden z aspektów tutaj tych negocjacji to jest zakładowy układ zbiorowy pracy, który na pewno w Poczcie Polskiej ulegnie zmianom i teraz tutaj związkowcy też mają swoje propozycje, które z propozycjami jakby nie znajdują akceptacji zarządu. Te rozmowy i te różne, ta gorąca atmosfera wokół Poczty Polskiej trwa w zasadzie od miesięcy. No i mówiąc krótko, Solidarność, a też inne związki zawodowe, no po prostu nie widząc możliwości dalszych negocjacji w tej formie, zdecydowali się na zaostrzenie protestu, tak, stąd ta okupacja centrali Poczty Polskiej. Oni tam dzielnie przebywają już czwarty dzień, tak, bo dzisiaj mamy sobotę, wtedy kiedy nagrywamy, a oni tam siedzą od środy. No i powiem tak, no jakby dzielnie tam siedzą, są odwiedzani przez różnych polityków, przez różne osoby, oczywiście wspierani też przez region Mazowsze, przez całą Solidarność. Też Piotr Duda też mówił zresztą podczas czwartkowej uroczystości o pocztowcach, no wszyscy ich tam się starają wspierać. Natomiast co z tego protestu wyniknie, no to już jakby musi zarząd Poczty Polskiej sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chce uprawiać politykę antypracowniczą, czy jednak zacznie rzetelnie rozmawiać z tymi związkami zawodowymi.
No powiedzmy jeszcze, bo przy okazji Cargo się o tym mówiło, chyba przy okazji poczty też, czy widać to, że te zwolnienia są jakoś szczególnie wymierzone w związkowców z Solidarności?
Zresztą no, Poczta Polska stoi dopiero u progu tych zwolnień, także to trudno powiedzieć. No, jeżeli chodzi o PKP Cargo, no to zdecydowanie. No to przecież to mieliśmy taką czystkę, do której zresztą przyznał się już były prezes PO prezesa PKP Cargo, że rzeczywiście <laughs> jest jednym z elementów tych zwolnień grupowych, jest pozbycie się, jak to on mówił, oligarchów, a tak naprawdę działaczy związkowych, którzy przecież działają na rzecz pracowników. To w ogóle no to sytuacja była niebywała, ale tak, i teraz mamy po przeprowadzeniu zwolnień grupowych takie informacje, że 80% działaczy NSZZ Solidarność zostało z PKP Cargo zwolnionych, czyli to tak naprawdę były działania mające na celu rozbicie związku, dużej organizacji, która działała w PKP Cargo, no bo jak wiadomo, bez mocnego związku łatwiej jest przeprowadzać kolejne zmiany antypracownicze. Nie wiem, czy do nich dojdzie, czy do nich nie dojdzie, bo jakby nie dlatego to mówię, ale no na pewno tam to się działo, tak? Na pewno tam czyszczono Solidarność. To jakby mówili związkowcy, że to oni się czują jak w 81 roku, tak? Że po prostu są czyszczeni. Jak będzie na poczcie, tego nie wiem. Będziemy to oczywiście monitorować wszystko i miejmy nadzieję, że tutaj jakaś tam sytuacja się odwróci jeszcze.
No tak, no nawet potem widać, że ta sytuacja nie jest zbyt dobra pod obecnymi rządami i tym bardziej chyba to zachowanie takiego przyczółku Polski solidarnościowej w Pałacu Prezydenckim jest naprawdę ważne, żeby cokolwiek można było dla pracowników i ogólnie dla Polski jeszcze ratować w tym trudnym czasie. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Przypominam jeszcze raz, że tradycyjnie komentarze, wszelkie oznaki Państwa obecności są bardzo, bardzo przydatne. Do zobaczenia wkrótce. Pozostałe formy wsparcia kanału jeszcze tutaj się pojawią za chwilę w napisach. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki. Dzięki.
Niech lwactwo wyje, a świat niech płonie. Czarno-białe.